Czołem Państwu. Dzisiaj tą chwilę chcę poświęcić, bo zresztą bardzo dużo osób prosiło mnie w związku z tym, co się dalej dzieje z tą tak zwaną ustawą o ochronie zwierząt i próbą dalszej tej walki w tym całym procesie legislacyjnym i między innymi protestem na trzydziestego września. Kochani, a nasza ziemia, piękna, uprawiona, zaraz pod siew. Natomiast dlaczego my jako Polacy, polscy rolnicy nie korzystamy z jej, z jej dobrodziejstw, a tak naprawdę to nieważne, że jest nasza, że my pracujemy, a korporacje na tym zarabiają, oczywiście nas dymają, a Polacy, wszyscy, którzy, którzy powinni korzystać, nawet jeśli dobry zrobię surowiec, to i tak są truci. Co się, co się dzieje? I kochani, przy tej ustawie o ochronie, ochronie zwierząt bardzo się cieszę i jeszcze raz wszystkim dziękuję za to, żeście, to było miłe i piękne na posiedzeniu Senackiej Komisji Rolnictwa. Kto tam jeszcze chce, niech sobie zobaczy na tych stronach, tam ona była transmitowana, a jak nie, pozostali, szkoda na to czasu, wierzcie mi na słowo, krótko zrelacjonujemy. Więc dzięki temu, żeście Państwo byliście u tych senatorów, pisaliście do nich maile, telefony. Słuchajcie, szczególnie ci senatorowie Prawa i Sprawiedliwości. W trakcie tej senackiej komisji, no tam oczywiście rząd powiedział swoje, ten bezrząd, e, ci przedstawiciele różni. I później rozpoczyna, rozpoczynają się wypowiedzi, oczywiście części senatorów, ale to było, to było ważne i z punktu widzenia nas, rolników, miłe. I co się okazuje? Senatorowie okazuje się, że są dobrymi ludźmi. Zaczęli mówić ludzkim głosem i roz, ostro ciąć ten gniot legislacyjny, tą antyrolniczą, antycywilizacyjną, antychrześcijańską ustawę, którą PiS przepchnął w Sejmie. Senatorowie Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście wiadomo, że to było pod publikę. Tu bardzo, bardzo senatorowi Jackowskiemu byłem niezwykle zaskoczonym trafnością jego wypowiedzi, jakby z serca płynęła każdego z nas, mojego także. No i jak biedny tak patrzył i tak dalej. No oczywiście tylko należy kiwać głową i, i podziękować. Miejmy nadzieję, że jeszcze się odważą. Po pierwsze to, co prosiliśmy, to, co normalny człowiek, przyzwoity człowiek powinien zachować się jak trzeba i powinien zrobić w Senacie senator Rzeczpospolitej. Tam nie ma co poprawiać w tej ustawie. Tam nie ma co poprawiać. Ta ustawa, nawet rozmawiałem z przedstawicielami Platformy Obywatelskiej, ze znanym posłem, który on sam nie wie, o co tam chodzi. Sam nie wie, o co tam chodzi, co PiS przygotował i pod kogo. W związku z tym jest jedno bardzo konkretne głosowanie, odrzucenie w całości i kończymy ten cyrk i tą nerwówkę.
Natomiast, kochani, wyobraźcie sobie, dobrze, dzięki Bogu możemy jeszcze dyskutować w Senacie, ale popatrzcie, gdyby Senat należał do tej gangsterki partyjnej politycznej, czyli był tak zwany pisowski. Daleki jestem od peowskich i tak dalej i zawsze byłem, ale trzeba myśleć mózgiem, mózgiem. I gdyby był pisowski, to co? Te walce, ta maszyna już by zgniotła, nikt by z nami nawet nie rozmawiał, nas nikt by nie słuchał. A tak przynajmniej trochę złudzeniami żyjemy. Oczywiście peowcy wszyscy zagłosują za lub znakomita większość i w mojej opinii, w mojej opinii niestety może być nie najlepiej, ale przynajmniej do siódmego października Sejmow- Senacka Komisja Rolnictwa zbiera tam te poprawki i tak dalej. Nie wiem jeszcze raz, co poprawiać. I dopiero jest specjalne posiedzenie Senatu poświęcone tylko tej ustawie. I dzięki Bogu. Bo ta ustawa ustrojowa dla rolnictwa, czyli stawia, doprowadzająca w swoich rozwiązaniach, nie chcę już mówić, ale do rolnictwa korporacyjnego, nie ma żadnych gospodarstw, a tym bardziej normalnego, rodzi-, rodzinnego, rodzinnych gospodarstw, normalnego rolnictwa. Wszystko będzie podporządkowane korporacjom, korporacje mają mieć pieniądze, a państwo macie mieć onkologię. Ci, którzy korzystają, tak? I, i co ciekawe, wyboru nie będzie, bo nas jako rolników nie będzie. Tej ziemi już my nie będziemy uprawiać. Ta ziemia nie może należeć do nas. Nie będzie. Buszmeni będziemy. I praktycznie jesteśmy. Szanowni Państwo, w związku z tym są jeszcze te, te złudzenia. Póki ten walec pisowski nie jest, to jeszcze, jeszcze możemy sporo zrobić w dalszym ciągu. Bo na, nalegajcie na senatorów. Próbujcie do rozsądku, ale to co, to, co kilkakrotnie mówiłem, tylko strach. Strach, strach przed państwem. Ci, ci senatorowie, gdyby nas nie było tam, normalnych ludzi na tej sali posiedzeń <laughs> senackiej, wierzcie mi, gdyby nas nie było, o tak, chyba że, że media robią, no to też pod publikę by zagrali, ale inaczej by się zachowywali. Presja społeczna jest niezwykle, niezwykle ważna. I teraz, kochani, no ale oczywiście komu zawdzięczamy ten los? Już stokroć, tysiąckroć mówiłem. Polityce i naszej, a tak naprawdę znakomitej większości państwa głupocie. Ja jako polski rolnik i wielu polskich rolników, my sobie nie życzymy stawiać nas w rzędzie baranów, bo prawdą jest i oni się podpierają. No przecież na PiS głosowało w wyborach parlamentarnych siedemdziesiąt jeden procent mieszkańców wsi, czy tam wsi i tak dalej, a na tego pana, co podpisał ten zdradziecki dokument, to jeszcze ciekawsze, to przykrywka, czyli sprzedaży nam agenturze amerykańsko-izraelskiej, tak zwanego prezydenta, osiemdziesiąt jeden. Nie obrażajcie nas.
Na wsi nas rolników prawie nie ma. Faktycznie, z przykrością i się odniosę do tego i będę apelował do tych. Praktycznie, faktycznie więcej, więcej niż połowa, może sześćdziesiąt procent rolników w jednych i drugich wyborach głosowało. Natomiast nie obrażajcie nas. Rolnicy, którzy myśleli, na pewno na to zdradę narodową nie głosowali i na ten powróz, żeby samemu sobie założyć na szyję. A jeśli już, to po prostu nie poszli, bo nie mieli na kogo głosować. A jeśli mieli jeszcze więcej mądrości, to na pewno nie zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość, ale za wszelką cenę zagłosowali, oczywiście i P S L, bo to chyba jasne, zagłosowali na inne rozwiązania. Oczywiście najlepsi, jeszcze raz szacunek wam wszystkim, żeście nam uwierzyli, rolnikom przy Konfederacji. Jeszcze raz wielki wam rolnikom szacunek. Tej stu kilkudziesięciotysięcznej garstce, która zrozumiała, zrozumiała, gdzie jest, gdzie jest faktyczny jakaś polityka rolna, jakieś myślenie o tym rolnictwie. I teraz tak, walczyć dalej trzeba. W związku z tym trzydziestego września o dziesiątej na Placu Trzech Krzyży rozpoczyna się protest. Organizują go ludzie, którzy powinni organizować. Działacze związkowi, którzy tak naprawdę zbudowali tą przewagę Prawa i Sprawiedliwości. Ja nie, nie będę już więcej krytykował i wypominał. Nie ma potrzeby. Świetnie, że to robią, bo oni są odpowiedzialni za to. Ale teraz do Państwa. Kochani rolnicy, wszyscy, którzy żeście głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, my nie musimy, myśmy nie poparli tego. Ale wy, kochani, wy, którzy żeście głosowali, ty polski rolniku, mieszkańcy wsi, pozostali też, bo to jest ustawa degeneracyjna, którzy żeście na PiS głosowali, macie być, macie obowiązek być na tym proteście, bo protestujecie przeciwko swoim wybrańcom, przeciwko tym, którzy zgotowali nam ten los. I któż nie będzie tutaj lepszy niż wy? Nie wstydźcie się, kochani. To są wasz wybór, wasze wybranie, wasi wybrańcy. W związku z tym wy, którzy żeście popierali Prawo i Sprawiedliwość, winniście być na tym proteście. Ten protest jest dla was skierowany. A z tych gmin rolniczych, kochani, tutaj na Podlasiu, Mazowszu, Lubelszczyźnie, części Podkarpacia, gdzie prawo jest rolniczych, mówię, nie tylko, że tam wieś, sami dobrze wiecie, w piersi się można uderzyć. Tam, gdzie było poparcie sześćdziesiąt procent, wy macie obowiązek. To jest pielgrzymka pokuty na parafię, autokary i pielgrzymować na ten protest.
Dobrze by było też w ramach skruchy i pokory te ostatnie sto metrów przed placem Krze- Trzech Krzyży przejść z jakąś modlitwą pokutną, czasami jak żeś winien bardziej na kolanach, na kolanach, tak. I nie tylko za tą ustawę, nie tylko za wydojenie polskiej wsi, za taki transfer od nas środków, za doprowadzenie do zadłużenia, do takiego wytransferowania pieniędzy. Dzisiaj, gdzie praktycznie, jeżeli się nie zadłużył, to już praktycznie nie ma żadnych oszczędności. Jest tak zwana padaczka. Za to wszystko. Za to wszystko, za Ardanowskiego przebłagać. Za to, o, Gagatek, będziemy o nim w lepszym materiale mówić. Poświęconym szczególnie tej osobie, który chce się dzisiaj przekształcić. W związku z tym nie żartujcie, proszę Państwa. Ta wasza siła, dzisiaj to wasze zobowiązanie, to pisowskie, będzie bardzo ważne, bo pokażecie teraz, skoro się nie potrafiło przy urnie zachować, musicie teraz poświęcić swój czas, my będziemy pracować. Myśmy się potrafili zachować, no nie? Ale wy musicie ten czas poświęcić. I szczególnie powtarzam, i szukajcie, szukajcie, już kilkakrotnie mówiłem, tych, którzy was namawiali. Tych, którzy was namawiali. Gdzieś skądś to się brało, sami żeście tego nie wymyślili. Szukajcie tych, no i odpowiednie podziękowania. A do tych moich kochanych działaczy, którzy, yy, kochani, no mają winę, nie mi wskazywać. Warto było powiedzieć publicznie, czy na tym proteście, czy w ogóle. Przeprosić. Przeprosić Polaków, przeprosić polską wieś, że daliście się zmanipulować, żeście w sposób bardziej świadomy, mniej świadomy, pokątny, cichy, cwaniakowaty, żeście pozwolili zbudować przewagę Prawa i Sprawiedliwości. Nie chodzi o niszczenie tylko polskiego rolnictwa. Nie chodzi o niszczenie tylko polskiego rolnictwa, ale całego polskiego narodu i polskiego państwa. Za tą degenerację, gdzie z czego się żyje? Z pracy. Pieniądze są z pracy. A co wyście zrobili? Bardziej wsi nikt, nawet komuna, tak. Komuna nie zniszczyła tak polskiej wsi, polskiego rolnictwa jak wy, degeneracją. Bo oni dzisiaj po Biedronkach chodzą, nie wiadomo co kupują, a robić się nie chce. I to takie, no legatą, wy i legaty to dwa, PiS i legaty to dwa zbieżne i wy sobie pozostańcie. Pozostańcie, wybierajcie się wzajemnie. Nikt was nie będzie zmieniał. Natomiast ludzi, którzy mają sumienie, którzy są pracowici i mądrzy, jest więcej. I w niedługim okresie to będzie się wszystko niedługo sypać. Powtarzam, PiSu już nie ma. My dzisiaj się martwmy, żeby na zamiennik pisowski kolejny nie powstał, który nałudzi, namami i to samo wyjdzie. Bądźmy mądrzy, proszę jeszcze raz, w ramach tej skruchy narodowej, w ramach tej Pokutnej pielgrzymki, nie wstydźcie się. Bądźcie trzydziestego września na tym proteście w Warszawie. Pokażcie, że nie będziecie się dalej, dalej okłamywać.